Witam serdecznie. <clears throat> W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować test huba Besaus 8 w 1, 8 in 1. Taki mamy hub Besausik. <clears throat> Hubik wygląda tak, że wam pokazuję. O, tak wygląda hubik. Mamy tutaj na froncie diodę sygnalizującą pracę. Pod spodu tak wygląda. Mam złącza USB-C Power Delivery, pierwszy od lewo, drugie złącze HDMI, dwa wyjścia na kartę mikro. Tutaj mamy wejście RJ45 i 3 razy USB, 3 i 2 gen bodajże trzeciej generacji. No i zakończone złączem USB-C do komputera. Mamy jeszcze taką nakładeczkę właśnie na to wejście. No i mamy pokrowiec na to, ale to już mało ważne. Papierologia, instrukcje wszelkie. Instrukcje, duperelki, jakieś naklejeczki. No ale dobra, ale przedmiotem jest hubik. Podłączymy do komputerka i zobaczymy, jak to wszystko się sprawuje. Aha, mamy jeszcze taki, tutaj jeszcze, o, tutaj mamy taką wnękę, możemy sobie ten kabelek schować. O właśnie, cyk, o tak. No i mamy ładnie schowany kabelek. O, no i ładnie to wygląda. Dobra, podłączymy do komputera i zobaczymy, sprawdzimy działanie. Dobra, mamy <clears throat> przygotowaną kartę pamięci, pendrive'a i podłączamy sobie.
Jedną ręką nie dam rady. Mamy wpięte. O, tak to wygląda. Pendrive nam miga. Mamy wykryty. <clears throat> Wykrył nam pendrive'a. <clears throat> Także spoko. Mamy tu jakiś dokumencik. No ładnie. Wczytuję. No ale widać, że hubik spełnia swoje zadanie. Usuniemy koment. Dobra. Myślę, że hubik raczej nie zamula. Nie zmniejsza transferu. No ale szkoda, nie wiem jakim by tu programem to przetestować, typu SSD czy odpowiednik na Windows, nie wiem właśnie. Miałem chyba taki program, ale może znajdę, zobaczę. Za chwilę się włączymy od nowa. No, niestety nie zbadamy dokładnych prędkości, bo niestety nie obsługuje mi ten dysk, ten program, tylko obsługujemy domyślnie wbudowany w Maca ten program Disk Speed Test. On się chyba nazywa tak. No ale dobra, ale fajnie nam wykryło kartę pamięci. No, tak wygląda karta pamięci. <clears throat> Coś sobie spróbuję na nią przerzucić. Jakiś taki lekki. O, może to. Coś lekkiego. Dobrze. Skróty klawiszowe Mac. No, co jest? Pyk. <clears throat> No i widać, że idzie. No wolno, bo wolno. No ale idzie. No, ponieważ pamiętam, że ta karta jest bardzo wolna. To taka jakaś prosta 1-gigowa. Nie miałem akurat lepszej pod ręką. <clears throat> No ale widać, że idzie. Chyba tam 4 pliczki razem łącznie, nie wiem, z ponad 100 megabajtów. No z racji tego, że ta karta jest bardzo wolna, dlatego tak to idzie wolno. No ale widać już było na pendrive'ie, że dosyć sprawnie wszystko idzie, także o, już przeszło. Także bardzo dobrze. O, proszę, mamy skróty klawiszowe jakieś tam. Odpalamy. No, ładuje się ze względu na to, bo Że wolna karta i dlatego mamy jakieś tam dokumenciki. Także <clears throat> karta nam spełnia nasze zadanie. Okej, dobra. No, coś długo to trwa. O, już, dobra. Dobra, możemy sobie kartę wyjąć. Dobra, teraz jeszcze przetestuję dla Was. Nie wiem, czy uwierzycie na słowo, czy nie, ale testowałem wczoraj kabel RJ45, no i nie ma ograniczenia poprzez hub. Pełna prędkość mi wychodzi 300 megabitów na sekundę ponad, bo mam właśnie taki internet światłowodowy. No i nie ma tu żadnych spadków prędkości czy coś, żadnych problemów. Także dobra, dzięki za uwagę. Polecam hubik Besaus 8 in 1. No zauważyłem już, że wczoraj sobie testowałem go większość dnia i no i troszeczkę się grzeje. No i to może jedyny minus, ale to polecam na 5 gwiazdek, na 99%, no na 100% polecam. Jedyna wada to to, że się grzeje hubik, ale tak to działa bez problemu. Także dzięki za uwagę, dobranoc, do widzenia, cześć, trzymajcie się.